Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w desynced, gdzie jak widzicie obserwuję sobie drony, które pracują w pocie czoła i naprawdę to jest ogromna satysfakcja, gdy widzimy, że system, który opracowaliśmy, działa. Działa bez zarzutu i naprawdę tak być powinno. Natomiast z taką małą zmianą, słuchajcie, że chyba was wprowadziłem niechcący w błąd, mianowicie te boty, które miały nam odpowiedzieć za zasilanie, jak widzicie, jednak się przestawiłem na houndy, bo te zużycie mają prądu piętnaście, a pamiętamy tamte, które chcieliśmy tak, że było piętnaście czy dziesięć, ale sami widzieliście, co się działo pod koniec prądu. Mocne przeciążenie, mocne kłopoty, więc musiałem mocno zmienić zdanie i zdecydowanie houndy lepiej się opłaca, bo dajemy nie dość, że power field, który ma zasięg zdecydowanie piętnaście, zasięg genialny. Możemy do tego dorzucić jakieś baterie albo dodatkowe bateryjki słoneczne do ładowania, no i oczywiście nasze internal behavior controller. Natomiast ja nieświadomie was wprowadziłem w błąd. Pokazałem wam, że należy łączyć z tego Telemetry Store z naszym tutaj pojazdem, tylko nasz pojazd z jakiegoś powodu ma tutaj dziwne ustawienie, bo stoi na jakimś zasobie, trzeba go przestawić, poczekajcie, o teraz w porządku, będę musiał te śmieci w końcu też pozbierać, ale tak, pokazałem, pokazałem wam, że po... należy tak to spiąć i co jest błędem. Co jest błędem oczywiście, ja już się to poprawiam, słuchajcie, to połączenie należy wykonać z Behavior Controllera, z tym oto pojazdem i odpalić i wtedy on idealnie ustawia się na tą odległość, którą sobie tutaj zadeklarujemy, więc jak najbardziej to wszystko działa. No i słuchajcie, ja nie przedłużając, wracamy dzisiaj, aż przechodzimy do właściwego meritum. Jak widzicie, już uruchomiłem sobie naszą fabrykę Data Cube Matrix, te akurat już się zamawiają, więc tutaj za chwilę produkcja powinna ruszyć, mam taką nadzieję. Zobaczmy, czy wszystko jest tu ustawione prawidłowo. Tu jest ustawione prawidłowo, tu jest tak, tylko a już wiem. Zapomniałem podłączyć w tą stronę. I teraz surowce idą. Produkcja ruszyła, Data Cube Matrix zostały rozpoczęta produkcja, choć podsta sądzę, że tych akurat będzie nam potrzeba. Data Cube Matrix, czyli łączymy nam te kabelki z naszymi tymi elementami High Density Frame, więc tu trzeba odpalić produkcję jak najbardziej i tu też trzeba będzie odpalić produkcję, a nie, tu cały czas produkcja jest. Czyli kable, kable, jeszcze raz kable. Bardzo, słuchajcie, dużo kabli leci i zastanawiam się już chyba po raz dziesiąty, czy nie zbudować sobie kolejnej fabryki kabli. Nie wiem, nie wiem naprawdę, natomiast wiem, że muszę podkręcić kwestię wydobycia. Już w tym momencie mam dwie koparki kryształów, już dwie koparki, tu mam rudę, jedną i tutaj drugą. I jeszcze muszę chyba silikon, ale póki co, póki co waham się przed tym mocno. Natomiast nie przedłużając, słuchajcie, odpalam kolejne badania. Zobaczmy, co mamy zrobić. Supercomputing, dobra, dwadzieścia Data Cube Matrix, czterdzieści I C Chip i sto Robotic Data Cube. Ok, dwadzieścia kroków, słuchajcie, dwadzieścia kroków, ale to dwadzieścia kroków.
These storage devices still have an intact matrix. They can hold the info in the data cubes. The similarity to our own technology means we can easily adapt our robotics factory to their production.
Nie ma problemu, coś pani tam wspomniała, że coś powinniśmy opracować, ale w sumie do końca nie zrozumiałem, o co tej kobiecie, o tej sztucznej inteligencji, przepraszam, to była sztuczna inteligencja, o co jej chodziło. Natomiast zauważyłem, że bardzo cicho z jakiegoś powodu ona ci mówi, voice dajmy na sto procent, to od razu będzie lepiej, będziemy lepiej ją słyszeć. Natomiast tutaj poszła sugestia od Tytusa, czy czasem Resimulator nie będzie w stanie ulepszyć naszych tutaj z kwestii, kwestii różnych, na przykład ulepszenie. Gdzieś tutaj miałem na przykład assemblera, czyli mon-, tak zwanego montażysty. Gdzieś tu miałem jednego montażystę. Ja sobie assembler wrzucę i zobaczymy, co się zadzieje. Tak samo wrzucę sobie na przykład rafinerię jedną, może też coś to zmieni. Powiem szczerze, nie eksperymentowałem w tym układzie. Wrzucę sobie solar cell, wrzucę sobie jakiś small storage, zobaczę, czy cokolwiek, cokolwiek nam to zmienia. Czy może drone package może zmienia? Jestem ciekaw, bo naprawdę tego w tym temacie, w tym klimacie nie testowałem. Czy na przykład wrzucenie czegoś polepsza mi coś innego. No ale tak patrzę, że chyba nie. Chyba nie. Dobra, wiecie co? Może dlatego, że tutaj przepełniłem teraz, więc na razie drona zabieram z powrotem. Drona mi zabierzcie, ale widzę, że no nic się nie zmienia, nic się nie produkuje. siedemnaście kostek, słuchajcie, mamy. Okej, kolejna ruda się skończyła, w których okolicach, a nie, nie zdążyłem, ale to jest metal, no to już domyślam się gdzie. Wrzucę sobie kolejne dwadzieścia kostek, może coś więcej kostek potrzeba, choć nie wydaje mi się, już powinno to ewentualnie nam powiedzieć, słuchaj, jest potrzeba, bo tu kostek brakuje, tak? Natomiast ja tego nie widzę, powiem szczerze. Nie widzę, żeby cokolwiek w Resymulatorze tutaj powodowało. Tu kostki się wchłaniają. Zobaczymy, czy cokolwiek, czy cokolwiek to zmieni. Bo ja, tak jak tutaj było napisane w naszej wiki, w kodeksie Resimulator, Resimulator pozwala nam, tutaj widzimy to, tą wersję ulepszoną, bo nawet jak bierzemy na rudę jakąś, jakoś weźmiemy na przykład tutaj rudy, to widzimy, że jest wersja miner i laser mining tool. Na przykład przy assemblerze, kiedy najedziemy na assembler, nie widzimy, żeby assembler był w wersji ulepszonej. Więc szczerze, chyba nie. Chyba te rzeczy tutaj nie zadziałają. Tak samo tutaj po kolejne poziomy. To nie działa. Niestety Tytus, fajny pomysł, ale niestety nie. Więc z powrotem te surowce tutaj wracają. Znaczy surowce, te nasze urządzenia wracają. Jak tam idzie nasza produkcja? No, miodziutko, słuchajcie, już mamy dwadzieścia, już super. Dlaczego ustawiłem to troszkę inaczej niż jeżeli tak jak fabryki miałem, że tutaj wejście, a tu wyjście, a tutaj jednak inaczej ustawiłem, tak jak miałem tutaj w tym wypadku, z prostego powodu. Zobaczmy na badania. Kiedy odpalamy supercomputing, odblokujemy Robotic Research. Yy, taki to nowy element będzie i do tego musimy kostkę mieć i Data Cube Matrix. Jeżeli mam kostkę tu, tutaj mam Data Cube Matrix, to mogę tutaj fabrykę postawić. Res, re, tutaj mamy Robotic Research, tylko do tego potrzeba nam Data Analyzer. Uuu, to już będą naprawdę potężne rzeczy. No ale widzicie, powoli, powoli te badania schodzą, powoli one są, więc będziemy mieć za chwilę, mam przynajmniej taką cichą nadzieję, za chwilę będziemy robić jeszcze więcej, tylko muszę jeszcze więcej de facto wydobywać, czyli co, tutaj ruda się kończy, tu się wszystko powoli kończy, oczyszczamy. Pytanie, czy jestem w zasięgu takiej rudy? Ja sobie już też analizę zrobię teraz. Zobaczmy, poczekajcie, tutaj zasięg, a jest, tutaj ruda. No to już nam to złapie, to, to się nie muszę martwić, tu sobie sami przyjadą. Nasza farma wiatrowa też się powiększyła, bo zapotrzebowania jakby nie było, rafineria naprawdę ma spore. Rafineria ma naprawdę spore. Jeżeli chodzi o silikon, no tutaj na razie cisza, spokój, tu wyczyszczone. Natomiast myślę sobie, że już, słuchajcie, pora byłoby dzisiaj przejechać się znowu w tereny niebezpieczne, zwłaszcza że mamy nowe siły. Jak widzicie, dorzuciłem sobie tarcze obronne, więc tutaj też te tarcze w sumie gdzieś produkowałem. Albo chciałem produkować, tylko właśnie mi nie dostarczyli, więc tutaj mam na niektórych tylko botach zasilanie. Rzućmy sobie na przykład na tym. Dlatego też chciałem, słuchajcie, rozpocząć produkcję takich elementów, jak tutaj mamy. Mamy Plasma Cannon. Zrobię sobie to jedno, ale to sądzę, że to Plasma Cannon, żeby tutaj dostarczyć, to będzie <laughs> wyzwanie. Mamy Crystal Powder, I C Chip i High Density Frame. Wszystko kosztuje, ale słuchajcie, Plasma Cannon ma zasięg dwanaście. Zwykłe to działko, które teraz tu używamy, ma zasięg osiem. To sądzę, że naprawdę byłoby ciekawe. Dodatkowo jeszcze dla Plasma Cannon zrobimy, że tutaj mamy produkcję takiego modułu specjalnego, to nam zwiększa widoczność o pięć, a tutaj bodajże mamy widoczność o właśnie, ile nasz bot Stand Hound ma widoczności? Zobaczmy, przyjrzyjmy się temu. Hound, widoczność piętnaście. To i tak jest spoko. I tak jest spoko ta widoczność, ale mimo wszystko jeszcze mu minimalnie zwiększę. Więc to będzie ten robocik, który będzie miał to super Plasma Cannon. Dodatkowo on ma jakieś Portable Power Field, które dodatkowo jakieś pole, pole, pole energetyczne będzie dookoła siebie wytwarzało, ale to tylko oczywiście chodzi o zasilanie. Dodatkowo tutaj mam właśnie skaner sobie wrzuciłem do wyszukiwania niebezpieczeństw, czyli jeżeli Wiem, że skaner ma większy zasięg niż pole widzenia naszych, naszych dronów. Dlatego też skaner już wykryje nam, słuchaj, w tym miejscu jest już gniazdo, sprawdź i uważaj, żeby tam czegoś niepowołanego nie zadziałało. Mam nadzieję, że to tak zadziała. Jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o nasz postęp badań, jestem bardzo zadowolony z tego, bo tutaj widzimy dwa, trzy, ta fabryka nie, ale trzy na cztery fabryczki, czyli sześć nadajników pobiera nam dane. Ty też pobierasz? No ty też pobierasz, choć w sumie powinienem ciebie już dawno stąd zabrać. Nieistotne, nieistotne, słuchajcie, Data Cube Matrix działa. Dobra, ja w takim razie biorę, tutaj mam tarczę założoną, tutaj miało być to i tutaj chcę Plasma Cannon wcisnąć i mamy to Plasma Cannon, tylko to Plasma Cannon, słuchajcie, pobiera, uwaga, bagatela, już wam mówię ile, przy ataku sto dwadzieścia pięć, ale wygląda to zacnie. Dobra, sądzę, że jesteśmy gotowi. Sądzę, że jesteśmy jak najbardziej gotowi. Czy mamy jeszcze jakieś ewentualnie tarcze tutaj? Mogę jeszcze tą tarczę dać ewentualnie Plasma Cannon. I to jest super, bo wszystko to jest internal, słuchajcie. Ja wiem, że ten pojazd będzie miał ogromne zużycie prądu, dlatego też wyślę, żeby zasilany był bezpośrednio. Tak, z nada-, naszych nadajników, nawet chyba może ustawię, żeby były dwa nadajniki, bo przesył jednego może być za mały. O, ten będzie potrzebował mnóstwo energii, ale to może być nasz game changer, jeżeli chodzi o walki ze wszystkim złem, które tutaj potrafi nas, no, łatwo, łatwo tutaj dosięgnąć. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam. To jest nasza, to jest nasza, nasza, nasza ekipa. Wyjeżdżamy z nią stąd, bo nawet ich nie mogę tutaj zaznaczyć konkretnie. Więc wyjeżdżamy. Ja sobie tutaj te tereny jeszcze bardziej wyczyszczę, bo tu jeszcze robactwo siedzi. Chcę chociaż ten jeden kawałek mieć z głowy. Także te tereny chcę tutaj wyczyścić, bo wiem, że tu robactwo potrafi nam dokuczyć, więc już tu sobie wjedziemy. Oczywiście sprawdzimy, czy nie ma wrogów. I mam nadzieję, że wszystko będzie wiadomo. Za chwilę. A, a ty po co tu? Ej, a już wiem, słuchajcie, wiem, bo przecież ja jedę z, z anteną, dlatego nasz dron nagle, dron sprzątający nagle stwierdził, okej.
A blight seems to be corrupting the planet.
U?
Electrical interference prevents entry. We would need to research it more if we wanted to enter.
Wow, blight, okej.
This blighted area is highly concerning. Our equipment is malfunctioning and navigation will be difficult. We need to proceed with caution. In order to better understand the blight, we should gather samples of the blight gas. This requires specialized equipment which can be produced in the assembler.
Mm, będziemy blać i rozumiem, że to jest to? O kurcze.
Ładne rzeczy. Mamy, odsłoniliśmy, czyli wystarczyło wjechać tam jakimś dronem i... No serio? Wystarczyło wjechać jakimś dronem i mamy to słońce, nie, nie musiałem tutaj nic klikać. I nowe rzeczy, słuchajcie. Nowy... I to kontener Blight? Blight Plasma? Plasma Cannon będziemy mieć? <laughs> Blight Plasma Cannon, kto wie, kto wie. A nasz dron, który wjechał tam, wjechał dlatego, bo to pole miało zasięg. No właśnie. To jest cała zasługa naszego tutaj drona. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Zobaczcie, sprawdzam oczywiście kwestię zasilania, ale tutaj chyba z kwestią zasilania nie ma problemu, bo ładny zasięg. Ale jak widzicie, te drony, pomimo że gorzej, znaczy, że droższe, ale jakie ładne zasięgi mają, jakie ładną prędkość w stosunku do ich poprzedników. Tu pamiętam, gdzieś straciłem działko, więc tutaj za tym działkiem się teraz będę kręcił, tutaj będę poszukiwał. Tu pamiętam też jest rzecz, która jest do zabrania, dropet, yy, tutaj jakiś infected circuit board. Pisaliście mi, że tak, dobrze się obawiam, ale że to jest też konieczne do misji. Small bot glitch, więc właśnie z takich botów nie wiem, czy to wyskakuje, czy nie, w każdym razie no będziemy musieli te boty sprawdzać i próbować likwidować. Co, likwidujemy? Ognia! I już. I znowu mamy dropped item, czyli mogę te rzeczy jakoś, wiecie co, ja sobie sprawdzę. Ja te rzeczy odłożę gdzieś tutaj. Nie wiem, gdzieś tutaj, czy jest to możliwe. Zbudowę. Żeby zbudować to. Na wszelki wypadek. Na chwilkę. Dosłownie na chwilkę. Ja wiem, że drony na ta, tam się rzucą na to teraz. Ale co ja chcę zrobić? Wezmę sobie jednego z dronów. Skoro już jesteśmy tu w okolicy. Kolega Dashbot. Idealny. Już cię znalazłem. Kolega, kolega Dashbot. Nie wiem, czy to kwestia, żeby być za, zarażony, zawirusowany. Będę musiał to sprawdzić. Natomiast ja chcę zabrać te rzeczy. Ore Carrier. Coś tam się nie zadziało. Nie wiem, nie rozumiem. Nieistotne. Supercomputing tak samo, jak widzicie, już działa, więc tego, ten zarażone moduły wrzucę sobie do tego magazynu i ten moduł po prostu będzie wyłączony z sieci, on nie będzie nic zrobił. A co, za tobą coś jadą? Ktoś jedzie? A nie, ci jadą do budowy. Dobra, niech zbudują nam to. I ja sprawdzę, jak wygląda ta kwestia zarażenia. Czy ona jest jakaś groźna? Pisaliście mi, żeby się słusznie obawiam, ale że muszę ją zrobić, bo nie pójdę dalej z fabułą. Więc jestem ciekaw. Jestem ciekaw, więc teraz tak, to wyłączam z sieci. Zasilanie jak zasilanie, ale teraz tak, bierzemy to. No i chwila prawdy, słuchajcie. Chwila prawdy, co się stanie? Nie wiem, nie mam pojęcia. I Virus Discovery. Okej. Okay. Dobra, może nie podjeżdżaj do nas, do nas, ale jak widzicie, Blight mamy. I tutaj mam Virus Research, czyli także możemy odkrywać. O, jadą, robo, jadą. Nie, zostawcie mi drona, uciekaj. I <laughs> o, <laughs> O nie. Ładnie ich rozwalam. Super ich rozwalam, naprawdę. Oj, zniewaga. Zniewaga, to była zniewaga. Idziemy. Idziemy, uwaga, rozstawiać się. No i zobaczmy, kto tu teraz będzie wojował. Ognia, ognia! I tu tarcze, nic, nic, nie przebijecie się przez tarczę. Zwłaszcza, że mamy drona naprawiającego, który też ma tarczę. Dobra, wchodzimy w nich. Wchodzimy, niszczymy i zobaczymy. Oczywiście tutaj, tak jak powiedziałem, muszę to wszystko wyczyścić. Nie ma możliwości, żeby było inaczej. No i tutaj, jeszcze ktoś tam pluł na mnie? E, wydawało mi się. Dobra, tutaj, uuu, tu jest kolejne, i widzicie, już gniazdo widzę od razu, więc już wiem, że tam są zagrożenia. Natomiast ja muszę kolejnego drona tutaj wysłać, teraz już mamy dwa moduły. O, ale żebym się wpakował. Ale że nie prze-, przyuważyłem, że tam coś jest nie halo. Dobra, ja muszę jakiegoś skauta to ja nie chcę, bo skauta bym szybko stracił, ja tego nie chcę. Dashbot, dashbot, dashbot. Czy ten dashbot się nada? Tak, tylko on musi rzucić rzeczy, będzie gdzieś się idealnie nadawał. Panie dashbot, odłącz się z sieci, rzuć te pudełka tutaj i jedziesz ze mną. Aha, bo to jest masz... To, to jednak bym nie chciał, żebyś to zos-, żebyś to zostawił, jak się zawirus. Nie scout! Nie scout! Gdzie jest ten dashbot? To też był scout. O kurczę. Haha, to bym scouta sobie sprzedał. Scouta, przypominam, nie mogę jeszcze zrobić. Więc out, dobra, dashbot, jedziesz. No to bym sobie krzywdę zrobił. Niesamowitą. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Zgarniamy. No jestem zaciekawiony. Infected. Infected Circuit Board możemy robić za... O, to już wiemy, znamy recepturę. Znamy recepturę, żeby robić badania.
Our research capabilities have made a major leap forward. The data we were collecting from the data cubes was vast, but we were not able to access it completely. Now we understand how to load the data cubes into matrices so that we can extract and analyze the entire information database.
Dobra.
We are on verge of being able to produce some of the final materials we need to repair our ship. Access to this technology, however, has put a burden on my systems. I'm having difficulty functioning properly, shutting down.
O. Greetings, anomaly, are we... Greetings, anomaly? Okej, odkryliśmy, że... Znaczy, zauważyliśmy, że odkryliście prawdę. Eee, hiding something from you. Okej. Lying but also high. Okej. Okej, robi się ciekawie. Robotics Automation. Co to jest? Logistic Upgrade allowing you.
Okej, czyli rozumiem, ja obstawiam, że to będzie coś, coś do możliwości transportowania na odległość. Epic Structure. Wow. I tu mamy dwa M jeden L, jeden M trzy S, dwa M jeden L, Fuse elektrody. Okej. Power source, zobaczmy jakie. Power core. No. Okej. Okay. Over small area. Dobra, czyli dla małego obszaru ogromną ilość energii. Hyper Shield Generator i super tarcze. Laser turret. Power use i damage mamy czterdzieści pięć. Wow. Interf, okej. <laughs> Okay. Photocannon i mamy kolejne kanonka, dwadzieścia obrażenia, ale zużycie, użycie prądu też ładne. I mamy Power Cell w końcu, dobrze. Okej, to mi się już podoba. Fusion Generator. Haha, produkcja energii, patrzcie na to. No, jak będziemy mieć te zabawki, to już nie będzie z problemu. I Ultratech Framework, budynki. Mamy Mark, Mark pięć. Ten ma, słuchajcie, co? Odporność jedynie. trzysta. Ciekawe. Quantity Robotics. Tutaj mamy Command Center i Scout. O, i Command Center. Czyli możemy tworzyć Command Center. Okej. Ładne zabawki. Desymulator. Nie resymulator, tylko desymulator. Okej, będziemy mogli robić anomalie. I jeszcze stockpile. Mamy magazyn, słuchajcie. Patrzcie, ile slotów. Policzcie sobie cztery na dwa, cztery na sześć. dwadzieścia slotów. Ho, ho, ho. I budynek jeden M. Zaraz się tam wrzucimy. I Particle Forge. I nie wiem, co to robi. <laughs> Nie wiem, co robi, ale zapowiada się nieźle. Dobra, jest nasz dronik, dashbot. Zabieraj te zabawki. Zabierz to. Tak, jeszcze tutaj gdzieś był. Halo? Gdzie to jest? A, tu jest, dobra, już widzę. I wieź to. Jak najszybciej, żeby ci to nie zawirusowało ani nic. Infected. Proszę tutaj do storage. Ten storage jest wyłączony z sieci, więc nic nie powinno cię tutaj zaskoczyć. Ciekaw jestem. No naprawdę jestem ciekaw, słuchajcie, ale się zrobiło. Grubo się zrobiło. No i teraz wiemy, że teraz, żeby robić kolejne poziomy Epic Structure, to musimy Robotic Research mieć. I tu kabelki jeszcze. No i bez Robotic Research nic nie ogarniemy. Do dalej. Dobrze, ale to na razie niech nam produkują. I to jeszcze musimy produkować te moduły do skanowania. Ok, te moduły do skanowania gdzie będziemy mieć? Zobaczmy, czy ja je mogę tu produkować. W jaki sposób? Large Component. A, czyli kolejna linia produkcyjna by się nam przydała. No dobrze, to będziemy o tym myśleć póki co. Słuchajcie, jedziemy dalej, bo tak jak powiedziałem, chcę oczyścić tą okolicę.
Energię, jak widzicie, mają. Z tym nie ma żadnego problemu. Tu jest Bug Hive. Proszę. O, już leci jakaś menda do nas. Rozwalać. Jak to kanon? Gdzie nasz, nasz kanon jest? Tutaj jest kanon. Ja chcę zobaczyć, jak ten plasma kanon wygląda. Gdzie będzie działał w akcji. Jak? Jakie bestie! Jakie jaszczury! Co to jest? Poczekajcie, co to jest? Revenger. Jo, dawać! Naparzać w typa! Nasz plasma kanon prawie padł. Jo, dobra, słuchajcie. Czyścimy tutaj jak najszybciej. Już wiem, Bug Hive. Rozwalamy to jak najszybciej. Już wiemy, że zapuścić się dalej może być ryzykowne. Ale może być także zyskowne. O kurczę. No i tutaj mamy. Oczywiście cały czas mam naprawianie za pomocą tego modułu, który nasz tutaj naprawia. No ale trzeba, trzeba, bo <laughs> dobrze on miał tyle H P. Tyle mogę powiedzieć. I że miał tarczę. Bo gdyby tego nie miał, to byłoby po nas. Oj, bardzo byłoby po nas. A póki co czyścimy, likwidujemy. Jeszcze gdzieś tutaj pamiętam były nasze zabawki. Ja teraz ich nie mogę tutaj w ogóle, słuchajcie, namierzyć. Nasza trójeczka jedzie. Oczyszczamy. Teraz nie ma problemu z energią. Ja się już teraz nauczyłem, że jak mam właściwie przesyłać tę energię, Bug Hive. Likwidujemy. Dawaj go. Wróć, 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 wróć. Plasma cannon. Wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się. A na niego polują. Okej. Wycofać się. Wszystkie siły do tyłu. Wycofujemy się, no nie. Chyba lekarz dostał. A nie, lekarz żyje. Jeden dostał, dobra. Jeden z naszych dostał. I chyba jednak zapuszczanie się dalej może być bardzo, bardzo problematyczne. Zwłaszcza, że jest strasznie ciemno tutaj. Okej. Likwidować typów. Okej, likwidować. Kurczę. No ja myślałem, że tu fajnie wjedziemy, oczyścimy krainę i będzie spokój. A tu nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Jednak to są spore problemy dla nas teraz. Okej, jak tam są jakieś inne? Nie, tymi sobie chyba damy radę. Rozwalać, rozwalać, rozwalać. Okej, niestety obrywamy. Obrywamy, wycofaj się. Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się, dobra. Wró- oni też się wycofują. Straciłem jednego, czyli straciłem dwóch. Ale to zaraz sobie wyślę ekipę sprzątającą. Wycofać się, teraz się wycofać, dobra. Odzyskaliśmy najgorzej. Chodu. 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 Najgorzej. Dawać ich. No, potężne typy. Okej, tracę drony, widzę. Ale teraz muszę zlikwidować to gniazdo. Jak już tu jestem, to muszę zlikwidować, bo jak nie zlikwiduję, to będzie po nas. Szybko wjazd. Ognia. Ognia, dobrze. No i po coś wylazł, typie. Dawaj go. Ten Revenger naprawdę jest problematyczny. Tutaj jeszcze to zlikwidować.
Okej. Uff, no to powiem wam szczerze, zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie, już wiemy, z czym mamy do czynienia i to nie są żarty. Ja już się nie dziwię, że taką broń tutaj nam szykują, bo to jest naprawdę niebezpieczny temat. Dobra, słuchajcie, ja w takim razie muszę odpalić produkcję naszych... Rok to jest raczej nie, to choć large to jest, ale houndy. Houndy są rzeczy, które, znaczy nasze boty, których chcę kilka mieć, pięć co najmniej, żeby tutaj móc zwiększyć produktywność. No i jak to temat ugryźć dalej? Uła, no to powiem szczerze. Uła. Leczenie mamy bota leczącego swoją drogą? Wiecie co, ja myślę, że swoją drogą oni mają jakieś moduły leczące. Repair kit. Nie wiem, czy on zużywa to. I co, ty to jest jakoś... Repair kit. On sam siebie naprawia, co ciekawe. Czyli tak jakby ten repair kit działał. Dobra. Ale ja sądzę... A, czy nasz bot leczący? Nie, jest tutaj, ale on sam w sobie nie wyrabia. Trzeba by jeszcze jednego, więc wiecie co, ja sobie tutaj przyprowadzę nasz kolejny moduł leczący. Zróbmy sobie go jak najbardziej i zobaczymy, jak to będzie się w przyszłości. Tylko tak, on jest medium, więc medium produkujemy w tej linii i tutaj kolejne zamówienie na stałe. Moduły leczące będzie, bo to będzie wręcz konieczne, żeby to ogarnąć, ale zdecydowanie w przyszłości, bo jak patrzę, co tutaj będzie, słuchajcie, do zrobienia. Ja już się zastanawiam, co tu będzie do zrobienia. Tutaj mamy, tutaj drony, żadnych nie mamy. Tutaj dronów też nie mamy, tutaj dronów też nie. Dopiero drony będą tutaj. I to będzie dron Mark pięć, gdzie ten będzie miał trzysta H P. Mhm. No, szukam właśnie Power Source, jakieś działka, tutaj mam laser turret. To jest na medium, czy jaki to będzie? Ciężko powiedzieć, chyba to będzie medium. Mam nadzieję. No w każdym razie to Power Cell na pewno może pomóc, ale <laughs> no cóż powiedzieć. Yy, spotkanie z tymi szmerglami, z tymi dziadkami uświadomiło mi, że wcale tacy fajni jesteśmy, pomimo tego, że mamy taką siłą ognia, tych plasma cannon to nie jeden do, do zabawy, ale zdecydowanie więcej. Bo to, co teraz mamy, to jest, <laughs> jakby to powiedzieć, żart. Żart, który nawet w tym momencie już przestał mnie śmieszyć, bo jest naprawdę niebezpiecznie. No cóż, ale jedno, jednego jestem pewny, że ta fabryka, którą teraz widzicie, zdecydowanie jeszcze nam urośnie. Bo jak widzicie, to, co jeszcze mamy w badaniach, jest naprawdę, naprawdę potężne. A jeżeli ten epizod wam się podobał i podobało wam się to starcie i przekonanie się, że faktycznie te badania to dopiero początek naszej historii, bo jak widzicie, odkryliśmy nowe dwa drzewa, Blight Research i Virus Research. Jeżeli wam się podoba i chcecie zobaczyć jeszcze więcej, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!